Cześć, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. W tym odcinku pokażę Wam, jak słaby Tetrus może driftować. Także zapraszam Was do oglądania. W tym odcinku opowiem Wam, w jaki sposób sobie przystosowałem samochód i jak to wszystko wygląda od kuchni, czyli od środka. Jak kręcę kierownicą i tak dalej. Także oglądajcie. Na moim kanale jest już kilka filmików z tą Vitarą, jak ją dostosowałem dla potrzeb słabego tetraplegika. Jak wiecie, ja nie mam chwytu, nie mam prostowników, czyli tak nie podniosę ręki do góry. Nie mam też stabilizacji. No i wiadomo, nogi całkowicie nie działają. No i żeby swobodnie poruszać się autem, trzeba go odpowiednio przystosować. Oczywiście najważniejsze jest siedzenie. Ja tutaj sobie zrobiłem siedzenie kubełkowe. Plus mam taki pas, który bardzo dobrze trzyma mnie na boki. Tutaj praktycznie nie jestem w stanie, aby wypaść. Tutaj jest trzymanie boczne i tym pasem, bo jest tak, są dwa pasy. Jeden pas ten oryginalny, a drugi taki właśnie, jak tu widzicie, taki szeroki. I on mnie dosyć mocno tutaj trzyma do siedzenia. Kolejnymi takimi rzeczami to jest oprzyrządowanie, gaz hamulec, czyli gaz naciskam do dołu, hamulec odpycham od siebie i uchwyt dla tetraplegika. Wkładam rękę, o, i żeby jedną ręką kierować, skręcać w jedną i w drugą stronę, no to właśnie potrzebny jest taki uchwyt, bo jak się nie ma chwytu, no to niestety, ale no nie ma jak tej kierownicy trzymać, a już nie mówiąc o tym, żeby jakoś tam nią obracać. Można założyć gałkę, no ale gałka też nic nie da, bo jak się nie ma prostowników, to nie jesteście w stanie tej ręki docisnąć, żeby kręcić na takie właśnie mydełko fa. W opisie pod filmem podsyłam wam tam linki do filmów, gdzie jest to właśnie wszystko opisane. Wszystko to właśnie tam opowiedziałem w tych filmikach dokładnie, jak to poprzerabiałem. Kolejnymi rzeczami, aby sprawnie driftować przez słabego tetraplegika, oczywiście jest sprawny układ kierowniczy. I tutaj w układzie kierowniczym też zastosowałem kilka modyfikacji. Jedną taką z ważniejszych modyfikacji jest podniesienie ciśnienia w układzie wspomagania, czyli pompa pracuje z większym ciśnieniem. Jest dołożona chłodnica oleju i zbiorniczek oleju, taki większy, aby tego oleju było więcej i aby ten olej był zimniejszy. Jak jest zimniejszy olej, to jest gęstniejszy. No i jeszcze większe ciśnienie sprawia to, że kierownica chodzi sporo lżej. Jest też o tym filmik o wspomaganiu.
Układ hamulcowy też został całkowicie przebudowany. Są tutaj z przodu większe tarcze i klocki zaadaptowane z Grand Vitary 2,5 V6. Większe serwo i pompka. Serwo daje nam to, że wspomaga. Jak jest większe serwo, no to ono daje większą siłę do wspomagania. I tak samo większa pompka, czyli większy tłoczek też szybciej ten płyn przepuszcza, także mniejszy skok, a już hamulec hamuje. Z tyłu założyłem tarczę od Vitary plus klocki z zaciskami od Golfa 4. I dzięki temu hamulec pracuje naprawdę lekko. A jest to właśnie ważne dla słabego tetraplegika, aby jedną ręką, jeszcze jak się nie ma prostowników, żeby wyhamować. Tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że mamy simexy założone, są one o 10 cm wyższe od standardowych kół i około 3 cm szersze. Także jest to sporo, jak na takie autko, które ma tylko silnik 1.6 i właśnie seryjne hamulce. I żeby to wszystko wyhamować, no to właśnie trzeba ten układ dosyć poprawić. I jak widzicie, z takimi przeróbkami już można pobawić się po placu. Bardzo fajną rzeczą właśnie w terenówce jest to, że jak się zakopiecie, na przykład gdzieś wam tam zarzuci, coś wam tam nie wyjdzie. Tutaj jest dźwigienka, dołączacie przedni napęd i bez problemu wyjeżdżacie. Jakąś tam BM-ką zarzuci was i niestety napęd na tył ma to do siebie, że jest słaba przyczepność, no i wtedy już nie wyjedziecie, a Tetrus nie wyjdzie i nie wypcha takiego auta. Dlatego myślę, że fajną sprawą właśnie do takich driftów jest terenówka. No bo jednak wyjedziecie z każdej opresji. Nieraz już tak miałem, że mi gdzieś tam zarzuciło, gdzieś tam złapałem pobocza. No to co, włączam przód, wyjeżdżam, czy do tyłu, czy do przodu i nie ma to żadnego problemu. No ale wiadomo, terenówką nie podriftujecie, jak jest sucho. Ja driftuję tylko jak jest śnieg. I jak widzicie, dzisiaj jest bardzo dobra pogoda do tego. Sporo śniegu napadało. Jest 19 stycznia 2021 roku. Są dosyć obfite opady śniegu. No i dzisiaj spróbuję właśnie pobawić się tutaj po placu. Jesteśmy na placu zamkniętym. Także pokażę Wam też od kuchni, jak to wygląda. Zobaczycie, jak kręcę kierownicą, jak używam hamulca. No to co? Łapki trzeba włożyć. Lewą łapkę wkładam tutaj do oprzyrządowania.
To oprzyrządowanie jest tak fajnie zrobione, że tutaj ręka, mimo że ja w ogóle nie ruszam palcami, a nadgarstkiem ruszam tylko w jedną stronę, czyli w ten sposób. Tak do góry ręki nie podniosę, tylko podnoszę w ten sposób. No i nie mam prostownika ani w prawej, ani w lewej ręce. No i jeszcze poza tym w lewej ręce mam bardzo słabe czucie. No i tutaj już mam rękę wstawioną na stałe i ten uchwycik jest tak fajnie skomponowany, że ta ręka, ona mi nie wypadnie. Mogę podskakiwać i tak dalej, ona nie wypadnie. Drugą rękę wkładam tutaj w ten uchwyt i też zawsze mam rękawice po to, żeby właśnie, o, nawet jakby mi tutaj gdzieś ręka spadła z tego uchwytu, to i tak tej ręki nie wyciągnę. Tu jest wszystko dopasowane idealnie pod moją rękę. Tutaj nie ma luzu. Bo jak będziecie mieć za duży luz, to ta ręka niestety tu będzie wam się chwiać, o tutaj w tym, i ta ręka będzie wam wypadać. Także taki uchwyt trzeba idealnie ustawić pod swoją rękę, aby ta ręka wam nie wypadała. A, no i najważniejszą rzeczą jest oczywiście automat. Bez automatu Tetrus nie pojedzie. No to co? Driving. Rękę wkładam. Tu widzicie, jestem zapięty. I tak to wszystko wygląda. Aha, jeszcze nogi. Nogi mam zawsze skrzyżowane, dosunięte pod fotel. Także te nogi też mi nigdzie gdzieś tam nie uciekną. Tutaj noga jest bardzo blisko deski. Także też ja już tutaj nawet się za bardzo nie wysunę. Nawet gdyby mnie gdzieś tam podrzuciło czy coś, to tutaj już się nie wysunę. Wkładam rękę, gaz, o i bawimy się. I patrzcie, ile to trzeba kręcić. To nie jest tak, że o raz skręcisz i tyle. Tutaj, żeby się podriftować, to cały czas trzeba kręcić. O, i bawimy się. O, pod spodem jest lód. Co wam jeszcze powiem o wspomaganiu? Tetraplegicy, którzy nie mają prostowników, zmagają się z takim problemem, że jak kręcisz kierownicą, to ukręcisz tyle i najgorszy ten moment przełamania, czyli o tutaj, ciężko jest ten moment przełamać. Dlatego tak bardzo ważny jest sprawny układ kierowniczy. I tutaj jest jeszcze tak zrobione, że na wolnych obrotach ta kierownica obraca się tak dosyć normalnie, tylko jak dodam więcej gazu, wtedy pracuje coraz lżej.
O, i teraz to, co wam mówiłem. Stoję na równej powierzchni, auto nie rusza. Jedno koło złapało lodu, koło się kręci, no i nie jadę. No i gdybym nie miał teraz przedniego napędu, gdybym był zwykłym autem, już jest kicha, jestem sam, już musiałbym po kogoś dzwonić, żeby mnie ktoś popchnął, przecież sam nie wysiądę. A ja używam tego magicznego lewarka, wciskam napęd na 4, drive, dodaję gazu i ruszyłem. Teraz luz, wybijam napęd, żeby się pobawić i bawimy się na tyle. Napęd na 4 koła ma też tą zaletę, że samochód dużo fajniej się prowadzi. To znaczy, on jest bardziej taki, bardziej nas słucha, bo napęd na tył to często tu cię zarzuci, tam cię zarzuci, każdy zakręt pokonujesz driftem. A napęd na 4 koła sprawia to, że to auto tak fajnie ciągnie. I teraz możecie zobaczyć, włączam napęd, drive i jedziemy. I to auto mnie teraz się słucha dużo bardziej, o. Jadę w poślizgu, ale i tak mogę skręcać. Jest tu mega wyślizgane, bo to jest taki właśnie plac, gdzie ludzie sobie przyjeżdżają podriftować. O, i lecimy bokiem. Ale dla mnie największa zabawa jest na samym tyle. No to wciskam drive. Ale już teraz z ruszeniem jest lekki problem, bo jest wyślizgane. Pod śniegiem jest lód.
Ale piękne kółeczko idzie. Jak widzicie, ta kierownica chodzi dosyć lekko. Jak dodam więcej gazu, to naprawdę ta pompa dosyć mocno pompuje. Hamulce też bardzo fajnie działają. O. A przy takich właśnie driftach to trzeba szybko kontrować. Ktoś BM-ką przyjechał też poćwiczyć. Tylko że tą BM-ką jak się zakopie, to musi ją wypychać, a ja wbijam napęd i teraz pojeżdżę sobie z napędem na 4 koła. Jak widzicie, słaby Tetrus też może driftować. Oczywiście no, trzeba dosyć mocno sobie przystosować samochód i przystosować sobie właśnie tutaj siedzenie, oprzyrządowanie, uchwyt na kierownicę. Jak widzicie, ja też przebudowałem cały układ hamulcowy, przerobiłem układ wspomagania. Także tych rzeczy jest sporo właśnie przerobionych, żebym mógł tak swobodnie, bez przeszkód jeździć. Bo wiadomo, jechać do przodu to jakoś tam powoli pojedziecie. Na takich driftach to trzeba bardzo dużo ruszać kierownicą. I tutaj nie ma, że ci ręka wypadnie czy coś, bo jak ci ręka wypadnie, to zaraz wjedziesz w jakąś przeszkodę.
Także musisz mocno trzymać kierownicę, pewnie, a wiadomo, Tetrus nie ma czucia, nie ma chwytu, no to to oprzyrządowanie musi być bardzo mądrze i przemyślanie zrobione. Ale jak widzicie, wszystko się da. Śniegu u nas jak na lekarstwo, dlatego ja wykorzystuję każdą chwilę. Popadało go, to od razu wyciągnąłem samochód i właśnie sobie jeżdżę. Każdy właśnie taki placyk, zakręt, to poświęcam właśnie takie miejsca na driftowanie. Tak, aby ludzie we wsi wiedzieli, że ten Tetrus, który w lecie poruszał się na wózku 5 na godzinę i nie miał siły jechać pod górkę, to teraz zimą może przeorać całą wieś. I to jest fajne. Trochę szyby parują. I Tetrus też może jeździć boczkiem. Jak zwykle zima zaskoczyła drogowców, lecz nie zaskoczyła Tetrusów. Ja dostosowuję sprzęt do warunków pogodowych. O, tutaj zbliżam się do mostu. Za mostem jest taki skraweczek ziemi. No to już kręcimy bąka. O, wjeżdżam. Oj, gaz i o, ogień. No i jedziemy dalej. Bączek zrobiony, jedziemy dalej. W tym aucie jest fajne to, że jak chcę jechać na wprost, to jadę na wprost. Chcę jechać przez rówek, to jadę przez rówek. Chcę jechać pod górę, to jadę pod górę. Tutaj nie ma barier. W razie czego wyciągareczka i heja. No znowu zbliżam się do zakrętu, tutaj jest takie skrzyżowanie. Sklep, przystanek, troszkę placu. No to już kręcimy bąka, może jakąś ósemeczkę.
Tylko trzeba patrzeć, żeby nic nie jechało. No tu kawałek placu. Tylko zobaczmy, czy nic nie jedzie. No i już bąka kręci. I jedziemy dalej. O, jadę sobie zwykłą drogą. No to może co? Może tutaj jeszcze bączki porobimy. Jak widzicie, to jest normalny środek drogi. Cyk. Napęd na tył. O, i już mamy obrót. O, i znowu obrót. I kolejny. O, i teraz gaz, skręt. I jest. Teraz tak, koło mam równo, lekki gaz. Dodaję gazu mocno i skręt kierownicą. O, i jest obrót. I małym gazem ruszamy. I gaz. Trzeba tak zerwać gazem, znaczy tak dodać mocno gazu, żeby koła zerwały przyczepność i wtedy właśnie łatwiej wchodzi w drift. O, nie mogę ruszyć? No to cyk, napędzik. O, jedziemy. Idzie. O, mogę tutaj na przykład, o, zjadę z drogi. Zawrócę sobie na polu kogoś.
Jak widzicie, ten samochód nie ma żadnych barier. W tym samochodzie Tetrus jest bez najmniejszych barier. Jedynie co, to ograniczyć was może jakaś tam totalna taka wielka przeszkoda, że wjedziecie i się zakopiecie, ale jeśli robicie to z głową, to naprawdę można fajnie się pobawić. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Wpadajcie na mój kanał, oglądajcie inne filmiki, będę też pokazywał różne rzeczy z tą Vitarą, z innymi samochodami, a także o tym, jak Tetrus radzi sobie w życiu codziennym. A tymczasem trzymajcie się, zimą też można się fajnie bawić. Pozdrawiam, hej! To w drogę!